Cześć. Chciałbym pochwalić się, iż Książki Czytamy jest mm, patronatem medialnym ksio- powieści Grega Krupy o tytule Zabójczy Urok Gardy. Książka ukaże się szóstego sierpnia i jeszcze coś tam po-, powiem. Nakładem wydawnictwa Letra. Jeszcze coś tam będę postaram się powiedzieć, opowiedzieć o książce. A, a tymczasem przeczytam wam opis wydawcy. David Dobravski, dziennikarz śledczy o polskich korzeniach, mieszkający we Włoszech, porzuca niebezpieczną pracę dziennikarza śledczego, aby poświęcić się uprawie oliwek. Tak przynajmniej twierdzi, ukrywając przed narzeczoną prawdziwy cel przeprowadzki, którym jest poszukiwanie zaginionego podczas wojny obrazu Gustawa Klimta. Do tego przed Dobravskim stoi jeszcze jedno trudne zadanie. Musi udowodnić, że to nie on zamordował pracującą na plantacji kobietę. Wielowymiarowa intryga łącząca elementy thrillera, kryminału oraz literackiej refleksji nad motywami ludzkich działań. Śledząc wydarzenia, poznajemy historię jeziora Garda oraz krążące wokół niego legendy. Powieść jest kontynuacją przygód Davida Dobravskiego. Jej akcja rozgrywa się pięć lat po wydarzeniach z Przeklętej rzeźby z Bolonii. Cóż, mnie przekonał opis plus jeszcze kilka rzeczy, o których nie mogę mówić. Mam nadzieję, że o książce będzie głośno. Miłego dnia.